Cześć! Mam dzisiaj dla Was kolejny film z serii Mierzymy. Tym razem bierzemy pod lupę sklep Mohito. Zamówiłam sobie trzy sukienki, dwa komplety i jeden top. No i będę je mierzyć. Będziecie mogli zobaczyć, jak te ubrania i konkretne rozmiary wyglądają na mojej sylwetce. No i zobaczymy, czy coś uda mi się fajnego dzisiaj znaleźć. Rzeczą, dla której złożyłam w ogóle to zamówienie, jest właśnie ta sukienka, czerwona sukienka. Bardzo mi się spodobała na modelce. Ma ona taki hiszpański dekolt, na ramiona opuszczony. Z tyłu prezentuje się tak. Ja mam rozmiar na sobie trzydzieści sześć. Ma tutaj taką falbankę, niżej już jest puszczona tak luźno, prosto, no i ma ten bardzo modny rozporek na jednej nodze. Jest troszeczkę długa, bo jest tak w połowie kolana chyba mi się kończy, albo prawie za kolano, więc jak dla mnie mogła być ciut krótsza. No i też zastanawiam się, czy można jej podnieść troszeczkę ten dekolt, ale chyba to już by nie wyglądało za dobrze, gdybym go wzięła tak do góry. Raczej powinna być tak, tak jak na stronie. I nałożę do niej jeszcze pasek, który właśnie był na stronie. Tak ta sukienka wygląda z paskiem i właśnie w ten sposób ona była prezentowana na stronie, z tym do, dokładnie czerwonym paskiem, z taką fajną, złotą, dużą klamrą. Nie wiem, czy ten pasek użyłabym do czegokolwiek, więc zamówiłam go właśnie stricte do tej sukienki. No i nawet fajnie to wygląda, chyba lepiej z paskiem niż bez, ale właśnie raczej nie dołożyłam tego paska do, do już niczego innego, więc no nie wiem, to jest taki wydatek na jeden raz, można powiedzieć, do jednej rzeczy. No i cóż, tak sukienka się prezentuje, dajcie znać, czy jest ok, czy nie. Powiem Wam, że ja spodziewałam się, że będzie troszeczkę lepiej na mnie leżała. Ok, mam tą samą sukienkę w rozmiarze trzydzieści cztery. Jest ona sporo mniejsza. Tamta była taka luźna, a w tej czuję, że, że jest ona opięta taka na mnie. Też układa się inaczej na górze, ponieważ trzyma się tak jakby <laughs> wyżej ta sukienka. Ramiona aż tak bardzo nie opadają same z siebie, tak jak w tej w rozmiarze trzydzieści sześć. Jest też bardziej dopasowana w biodrach, co nie wiem, czy mi tak się podoba, bo wolę tutaj akurat w biodrach jest luźniej, no ale góra zdecydowanie moim zdaniem wygląda lepiej.
Tył wygląda tak. Znowu nałożyłam do niej ten pasek, bo bardziej mi się podoba ta sukienka jednak z paskiem niż bez. Jest też troszeczkę krótsza w rozmiarze trzydzieści cztery. Zamówiłam te dwa rozmiary, no bo nie wiedziałam, który będzie na mnie dobry, a rozmiarówka Mohito zaczyna się już od rozmiaru trzydzieści dwa. No i tak to wygląda. No nie wiem, czy bym czuła tak się super komfortowo, ale z drugiej strony chyba ta mi się bardziej podoba, ta mniejsza niż trzydzieści sześć. Więc dajcie znać, której wyglądam lepiej, bo którąś chyba sobie jednak zostawię. Kolejna sukienka to taka mała, czarna, również ma rozporek. Po prostu jest, jest teraz bardzo modny, więc praktycznie każda sukienka w różnych sklepach ma taki rozporek, ale mi się to akurat bardzo podoba, więc nie narzekam. Dekolt ma bardzo ładny ta sukienka, ma takie szerokie ramionczka i tak troszeczkę w serduszko ten dekolt zrobiony, ale jakość wykonania nie jest idealna, ponieważ odstają tutaj troszeczkę niteczki, tutaj jedna odstaje i tu na środku. To jest rozmiar S. Z tyłu ma takie ciekawe wiązanie, zawsze to jakieś urozmaicenie, ale normalnie można założyć pod nią stanik, bo tutaj stanika raczej nie widać. Tutaj mi się kończy stanik akurat równo z sukienką. No i tak wygląda, po prostu taka mała, czarna, elegancka, ale seksowna. Kolejna sukienka z Mohito. <laughs> Hmm. Ja nie wiem, jak ona ma wyglądać. Myślałam, że to będzie właśnie taka sukienka dużo mniej formalna, dużo mniej elegancka, taka bardziej letnia, na co dzień. Czerwona, bardzo ładny kolor, ale jak ja mam ją założyć na siebie, żeby wyglądała dobrze, to tego nie wiem. Ona tutaj ma dekolt zawiązywany na szyję, a na dole jest po prostu tak na takiej gumce, tylko ta gumka tutaj jest bardzo luźna, mimo że to jest rozmiar trzydzieści cztery. Ma tutaj pasek, na szczęście można to sobie jakoś tam związać. Bardzo się gniecie ten materiał, więc to już nie jest wtedy praktyczny. Ok, wracam do Was, zdjęłam stanik, <laughs> bo na pewno tutaj te ramionczka i cały widoczny tył stanika nie wyglądał najlepiej. No jest to sukienka raczej do y, chodzenia w niej bez stanika. No i próbowałam ją tak troszeczkę lepiej ułożyć. Y, Tutaj ten materiał na tym sznurku pasku tak się marszczy i się ściąga, i się rozciąga. <laughs> Można go tak troszeczkę regulować, więc no nie wiem, jak to powinno wyglądać lepiej. No chyba coś takiego to powinno być.
Być może ona jest na mnie za mała, bo to jest rozmiar trzydzieści cztery. Chodzi mi o tą część tutaj, bo raczej tutaj na tej gumce no to jest dosyć luźna, więc, więc nie wiem. No i tak wygląda. Ok, kolejna rzecz to taki komplet. Top i spódnica. Oba są w rozmiarze S. Spódnica jest zapinana tutaj z boku na zamek, jednak <laughs> ja ją nałożyłam tak po prostu, <laughs> nie zauważając, że ona ma zamek. No i jakoś tam dała radę. Ma delikatną taką gumeczkę, bardzo luźną w talii. Jest to teraz taki modny, szydełkowy styl. Taka wygląda ona, jakby była po prostu udziana, <laughs> zrobiona na szydełku albo na drutach. O, właśnie zauważyłam, że top też ma zameczek tutaj, więc no, ja go nałożyłam po prostu przez głowę, przez górę. No i wydaje mi się, że, że to top jest troszeczkę za luźny, bo gdybym może miałam właśnie mniejszy rozmiar i tak go sobie tutaj wtedy zapięła, nakładając go jakoś tam inaczej, to bardziej by może przylegał. No ja mam, ja mam pod spodem stanik. No i ten top tak troszeczkę odstaje. Tutaj nie ma żadnego ściągacza, więc tak sobie luźno tutaj wisi. No ale z tyłu wygląda ok, zakrywa ten stanik. Spódnica S K, ona jest dość ciasna na mnie. Ten rozporek też się wtedy tak mocno rozchodzi. Może raczej powinnam wziąć M-kę, ale no nie zamówiłam M-ki. No tak to wygląda. Kolejny zestaw i kolejny odcień czerwieni. Uwielbiam czerwony kolor i bardzo mi się podoba, jak właśnie wygląda na mnie. Mi się wydaje, że, że pasuje mi ten czerwony kolor. Pokażę Wam jeszcze, jak te odcienie się różnią. Tu jest ta sukienka pierwsza, którą mierzyłam. No jest troszeczkę taka bardziej strażacka czerwień. Ta, co mam na sobie, to już jest taka troszeczkę bordowa. No a ta jest jeszcze inna, to jest już bardziej taki koralowy kolor. Taki bardziej malinowy, koralowy. Także to są trzy różne odcienie i chyba właśnie ten najbardziej mi się podoba. Przechodząc do tych rzeczy już oddzielnie, top jest asymetryczny, ma tutaj z tej strony podwójne ramionczko. Jest zapinany z boku na zameczek, a z kolei spódnica jest na gumkę. Ona już nie ma żadnego zamka. Niestety jest bardzo krótka na mnie. Jest to taka no, typowa mini. Jeszcze do tego ma tutaj takie fajne wycięcie. Ale komplet no, mi się podoba. Może nie leży idealnie, ale ten kolor, no ten kolor chyba robi największą robotę.
Ostatnia rzecz na dziś to taki top. Rozmiar S, no i on jest idealny na mnie. Mam na sobie stanik, także ten stanik jest super. Zakrywa ramionczka, zakrywa tutaj wszystko. Jest tutaj złapany takim kawałkiem materiału po środku, więc ten dekolt tak się fajnie tutaj zbiera. No i ładnie eksponuje biust. Jest krótki, pasuje nawet do tej spódnicy z poprzedniego kompletu. No ale też będzie dobrze wyglądał do spodenek, do innych spódniczek. I podsumowując dzisiejszy haul. Najbardziej podoba mi się jednak ten czerwony komplet. I na pewno go zos-, go zostawię. Zostawię sobie chyba też tą czerwoną sukienkę z hiszpańskim dekoltem, z falbanką, z paskiem, e, tą mniejszą w rozmiarze trzydzieści cztery. No i zostawię sobie na pewno ten czarny top. I to by było tyle na dziś. E, dajcie znać, czym wyglądam najlepiej, czy również podzielacie moją opinię, że, że właśnie ten ciemno-czerwony komplet wygląda najfajniej. No i cóż, widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa! Dobra, jednak podoba mi się ta sukienka. Pomalowałam sobie usta na taki zbliżony kolor. Nie mam idealnej takiej czerwonej, chyba będę musiała sobie sprawić taki kolor pomadki. No i tak to wygląda. Na pewno zabiorę ją ze sobą do Włoch, więc prawdopodobnie będzie na kanale film z wyjazdu do Włoch. Taki vlog podróżniczy w moim wykonaniu. Sama jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało. Ale zapraszam.